Hejka, witajcie na drugim odcinku z tegorocznego, tym razem Trainers Toolkita. W zeszłym roku odcinek też właśnie z takiego zestawu do Was, mam nadzieję, trafił. W zeszłym roku był to zestaw z Luminionem, był fioletowy. Rok jeszcze wcześniej, czyli jakby 2 lata temu, był to zestaw niebieski z Crobatem. No a dzisiaj mamy taki zestaw żółty, złoty z Arceusem. Co przypominam Wam, takiego boksa oczywiście możecie dostać na PokeLoveEu. A teraz zapraszam Was serdecznie do otwierania. Tak to wygląda już na samym początku. Mamy oczywiście tekturkę, którą zdejmujemy, dajemy ją na bok i ukazuje nam się taki ładny złoty kolor. Wydaje mi się, że chyba najładniejszy to jest Trainer's Toolkit właśnie z ostatnich lat. Przynajmniej najbardziej mi się podoba. Otwieramy i od razu tak, naszym oczom ukazuje się co? No, znaczniki statusów, wiadomo, wszędzie są. Kosteczki, ale kosteczki wydają się bardzo fajne. Już Wam je bliżej pokazuję, proszę bardzo. Fajne są bardzo te mniejsze kostki. A tutaj standardowo kostka duża po prostu z Pokeballem, tak jak w każdym chyba. Z tego, co kojarzę, z każdym Trainers Toolkicie właśnie była taka. Bardzo ładne, na pewno z tych czarnych ze złotym będę korzystał. Oczywiście znacznik V-Star, no ale to już są standardowe rzeczy. Tutaj mamy koszulki i koszulki tutaj są złote, tak, złoto-żółte. Rok temu były fioletowe, a 2 lata temu niebieskie, dokładnie z takim samym logiem tego Pokebola. Kodzik zachowam dla siebie. Kosteczka energii niech zostanie. 4 boosterki, 2 z najnowszego dodatku Palda i Volt, więc fajnie, że już tutaj są te najnowsze boostery. Jeden z Scarlet and Violet i jeden Silver Tempest, czyli ustawimy je sobie w kolejności od najstarszego do najnowszego.
Tutaj jest książeczka, jak takowy deck zbudować. Oczywiście tutaj macie jakieś podstawowe informacje, jak łączyć, co Wam ułatwia granie, więc kto nie wie, warto, myślę, przeczytać. A także mamy, oj, poleciało, całą kosteczkę kart, które pomogą ulepszyć Wam Wasz deck. To sobie odłożymy i przejdziemy do tego, bo to jest najciekawsze, no oczywiście poza boosterami, ale to jest najciekawsze, co możemy dostać w tym produkcie. Od razu przejdźmy do otworzenia, ponieważ tak, mamy tutaj linię 1-1 Arceusa V i V-Star. To jest karta bardzo grywalna, którą możecie dołączyć do decku z Giratiną albo z Duralodonem, więc naprawdę super jest to wzmocnienie talii. Od razu do koszuleczki. Jest jedna i druga. A poza tym mega fajne arty są tych kart. I właśnie takie arty nie traficie w żadnym boosterku, tylko kupując takiego Trainer's Toolkita, warto o tym pamiętać. A także masa potrzebnych Wam kart trenerów. Tak, itemy mamy dwa Ultra Balle, bardzo fajne, grywalne, dwa Switche, również grywalne, choć raczej częściej się gra Rope'y ostatnio, tak mi się przynajmniej wydaje. Rare Candy, bardzo grywalne, przynajmniej w Chien-Pao, w Gardevoir, tak, od razu można ewoluować Stage 1 do, znaczy właściwie Basica do Stage 2. To naprawdę przydatne. Researche po dwa są z Profesor Turo i Sada. Pokegiry, które pozwolą Wam wyszukać dowolnego supportera, ale tylko z tych 7 kart, które jako pierwsze są w decku. Palpad też bardzo grywalne. Nest Balle ostatnio no, w każdym decku chyba są grane. Można sobie basicowego Pokemona od razu na bench wstawić. Jack, no chyba trochę mniej. Electric Generator w Miraidonie, super, sam tym grałem. No już raczej trochę mniej ten Miraidon ma jakiekolwiek sukcesy, no raczej kiepsko, ale fajne, przydatne. Beach Courty przydatne, Arveny pozwalają wyciągnąć item i jeden tool.
Tortony, Lost Vacuumy, czyli można sobie na przykład jakiś stadion, który utrudnia Wam granie, zdjąć, Trekking Shoesy, o właśnie, dwie Double Turbo Energy, czyli właśnie do Arceusa, Roxanne, Rosin Backup, Iridy, też bardzo fajnie grywalne, His One Heavy Ball, też grywalnie, bo można sobie jednego Pokemona z prize'ów do ręki od razu wziąć. Przydatne, może akurat coś potrzebnego jest w prize'ach, można zerknąć. Gusty Pickaxe, Magma Basin, Gardenia's Vigor, Gloria, Dark Patche, Cynthia's Ambition, Cheren's Care, no i dwa bossy, które oczywiście no, w żadnej talii nie może ich zabraknąć. Możemy sobie to, myślę, odłożyć i przejść do boosterów. Pierwszy jest Silver Tempest. Teraz, żeby pamiętać, i przełożyć cztery karty, a nie cztery karty do przodu, a nie tylko jedną, bądź żadnej. I mamy Espura, Togedemaru, Stunfiska, Klinka, Dratini, Energia, Torracat, Palossand, Dragonair, Radiant Serena, czyli już jest jakiś pierwszy traf radiantowy i ostatnia karta Zeraora, no ale oczywiście Serena w Lugii? W Lugii chyba jest grywalna. Fajnie to koszuleczki ciężko wchodzi, ale fajnie jest. Jest już coś. A teraz przechodzimy już do nowej ery Scarlet i Violet. Te boosterki się już dużo łatwiej otwiera. Kodzik na bok, jedna karta energii do przodu i mamy basicową energię, Pawniarda, Crushing Hammer, Starly, Flittle, Greedent, Krookodile, Flamigo, Potion, Clauncher i ostatnia karta Arboliva. I na sam koniec dwa boosterki z Chien-Pao i z Quaquavalem. Może być Quaquaval jako pierwszy. Był ostatni, będzie pierwszym. Zobaczymy, co tutaj nam się trafi. Energia, Great Ball, Rellor, Quaxly, Tinkatink, Quaxwell, Mabosstiff, Saguaro, Heracross jako pierwszy reverse, jako drugi jest Primeape i ostatnia karta Abomasnow Holo.
I ostatni boosterek, Last Pack Magic, ale przedtem pamiętajcie, żeby zostawić lajka, zostawić subskrypcję, będziecie na bieżąco, a staram się jednak często raz w tygodniu przynajmniej wstawiać filmik, więc zachęcam. A teraz przejdźmy już do otwierania i ostatni boosterek w dzisiejszym odcinku. Marill, Wingull, Pineco, Tinkatink, Grafaiai, Cetitan, Falkner, Weavile, Slaking i ostatnia karta Gyarados, ale jest na pięknym arcie, więc zawsze coś. Ale to są nasze dzisiejsze trafy, oczywiście Arceus V i V-Star, a także Radiant Serena oraz masa przydatnych kart trenerów i supporterów. A za dzisiaj serdecznie Wam dziękuję. Przypominam, że możecie kupić takie też produkty na PokeLoveEu i mam nadzieję, że widzimy się za tydzień. Trzymajcie się. Cześć!